Ostatnio nakręciłem odcinek, odsyłam Was gdzieś tutaj, o wiatrówkach i o tym, że ja uważam, że one nic nikomu nie zrobią żadnej krzywdy i dostałem sporo komentarzy, które krytykują ten film za to, że nie doceniam broni wiatrowej. Jako osoba dociekliwa stwierdziłem, że przeprowadzimy sobie test taki, jaki przeprowadzali Amerykanie pod koniec XIX wieku i w trakcie trwania jakby I wojny światowej w przygotowaniach. Oni strzelali do suchych, sosnowych desek o grubości pół cala i wychodzili z założenia, że jeżeli broń przebije się przez taką deskę, oznacza, że przebije się też przez ludzkie żebra i z założenia będzie groźna dla zdrowia i życia człowieka. Korzystamy z tego samego karabinka, czy z tego samego, nie powiem broni, bo się znowu będziecie obrażać, ale z tej samej wiatrówki co ostatnio i wykorzystamy dwa rodzaje śrutów. Nie wiem, czy będzie widać. Jeden to weźmiemy takie coś, to jest taki zaostrzony, a drugi ma taką kuleczkę na końcu i to niby lepiej przebija, tak mi się wydaje. Ten karabinek nazywa się Crossman Mag-Fire Mission Elite. Więc tu ma taką suchą deseczkę, bardzo ładna. Zmierzymy jej grubość. Tu mamy prawie 2 cm, więc będzie troszeczkę grubsza. Strzelimy sobie tak z bliziutka. Już widzę, że nie przeszło. Zobaczcie. Wjechał sobie dosłownie na 3 mm, 4 może i został. Strzelimy drugim śrutem. A ja strzelam z troszeczkę mniejszego dystansu, bo ja strzelam z jakichś raz, dwa, trzy, cztery, jakichś 5 stóp. Tu dotarliśmy głębiej, tu się troszeczkę odkształciło, ale nie przeszło. Bardzo chciałem, żeby ten film nosił tytuł Tak bardzo się myliłem co do wiatrówek, ale się nie myliłem. Trafisz w żebro, to nie przejdzie. Według tego, jak kiedyś Amerykanie testowali na przełomie XIX i XX wieku, to urządzenie pneumatyczne nie zostałoby przez Amerykanów uznane za broń. Macie to czarno na białym. Dzięki.